Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym miesięcznym filmie z Pucharu Świata Wspierających. Przypominam, że każdy może mnie wesprzeć w każdej chwili. Wszystkie informacje macie dotyczące właśnie wspierania pod przyciskiem wesprzyj. A jeżeli film Wam się spodoba i content, jaki prezentuję na kanale, również Wam się podoba, no to fajnie, jakbyście zasubskrybowali kanał i dali łapkę w górę pod tym filmem. Ja przygotowałem tutaj już zawodników wspierających. Raz, dwa, trzy, cztery, 15 wspierających dzisiaj wystąpi w Mistrzostwach Świata w Watykanu. Ale na jakiej skoczni? Na jakimś mamucie. Zobaczmy na jakim. Może słuchajcie, Fusine in Valle Romana, co wy na to? Emil przed mikrofonem z pierwszym numerem startowym, belka 27, wiatr, no nie przeszkadza, ale bardzo mocno wieje w bok, więc troszeczkę będzie nam tutaj właśnie zawodników spychać na lewą stronę ze skoku. No i Emil przed mikrofonem 222,5 metra. Kolejny ze wspierających to JPeczek. Zobaczmy, jak sobie JPeczek poradzi. No, wiatr ustabilizował się na takim mocnym dosyć, mocnej prędkości dosyć. I zobaczcie, jak pięknie JPeczek leci dalej niż Emil. No i to 230 metrów, pierwsze miejsce. Myszon 77, jeden z bogaczy. Aktualnie jest trzech bogaczy. Jednym z nich właśnie Myszon. Dobre wyjście z progu, ładnie położył się na nartach. Ładnie to wygląda, tylko żeby złapał noszenie, złapał noszenie i powinno być pierwsze, drugie miejsce, pierwsze miejsce, proszę bardzo. Skoczył pół metra bliżej, ale miał lepsze noty, no i o 0,9 prowadzi przed JPeczkiem. Maniek, oj, wiatr zelżał, wieje troszeczkę z mniejszą prędkością, ależ wysoko, ależ wysoko, ależ daleko, będzie daleko. No zobaczymy, czy to będzie pierwsze miejsce Mańka, trzecie miejsce, ale tam jest naprawdę duży ścisk, no i to są małe różnice punktowe. Krystian Szymański też długo wspiera już. Zobaczmy na Krystiana, nie wiem, czy nie przyjechałem nim przez próg, ale ładnie to wygląda, sylwetka w locie. Świetna, ale zabrakło tego noszenia, no i 225 metrów, czwarte miejsce. Quincy Official, jeden z nowych wspierających, bardzo serdecznie pozdrawiam. Quincy, zobaczmy, oj, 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 niestety, niestety, ależ będzie słaby skok Quincy, no, <laughs> moja wina, przepraszam Quincy, moja wina oczywiście, no tak, no przecież ja wami skaczę. Krzywo się wybiłem, przepraszam, mam nadzieję, że mi wybaczysz. 206,5 metra, może w drugiej serii będzie lepiej, ale nie zrobiłem tego specjalnie, także przepraszam, wybacz. Kinio. Zobaczmy na Kinio. Teraz, o, proste wybicie, ale troszeczkę zbyt pasywnie. Niby wysokość ma, ale zaraz spadnie i nie będzie aż takiej odległości, chociaż nie jest tragicznie. Piąte miejsce, mogło być lepiej. Dietetyk granie. Zobaczmy na dietetyka. Być może po tych dwóch słabszych skokach będzie lepsza próba, ale za wcześnie. Teraz za wcześnie, widzicie, spóźniłem. Albo zbyt pasywnie, albo krzywo, albo za wcześnie, chociaż będzie trzecie miejsce. To jest dobra pozycja wyjściowa, jak na razie oczywiście nie jest jeszcze koniec pierwszej serii.
Spokojnie, jesteśmy dopiero w połowie pierwszej serii. Oj, znowu spóźniony lekko krzywe, ale może wyratuje sytuację. No, ładnie, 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 ładnie. No, powiedzmy, że z takim wybiciem i tak nie jest źle. Oj, przedostatnie miejsce, ale to nie są duże, duże różnice punktowe. To się wszystko jeszcze da odrobić w tej drugiej serii. Demateuszek, ładnie, ładnie się ułożył po wyjściu z progu. Złapał noszenie i piękny skok. To będzie miejsce w czołówce. Piąta pozycja, nie jest źle. Na razie w połowie stawki. Zobaczymy, jak będzie ostatecznie klasyfikowany po pierwszej serii. Świadomski. 11 numer startowy już. Zobaczmy. Ładnie, ładnie. Świadomski, ależ pięknie będzie jeden z najdłuższych skoków dzisiaj. Chociaż troszeczkę spadł. No i trzecie miejsce, ale to była dobra próba. Czułem, że fajnie mi to wszystko leci. Kamil Tomczyk. Zobaczmy na Kamila. Świadomski nie było źle. A Kamil... Kamil też ładnie, będzie najdłuższy skok, widzę! Za rozmiar skoczni Kamil Tomczyk. Pierwsze miejsce 237 metrów. Pierwszy skok, jedyny skok jak na razie za punkt HS. O 2 metry przekroczył rozmiar skoczni Kamil. Brawo! Solores. Solores też ładnie to wygląda. Solores również będzie daleko. Czyżby jakieś dobre warunki? No nie ma rozmiaru skoczni, ale naprawdę te dwa skoki. O, ale na notach trochę stracił. Odległość fenomenalna. Na notach niestety trochę stracił. ProGame, przedostatni zawodnik pierwszej serii. No zobaczmy, dwa skoki naprawdę na najwyższym poziomie. Ja teraz nie wiem, czy nie spóźniłem. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Niziutko nad zeskokiem, niziu. Jeszcze misklik. Niestety misklik. Przepraszam cię, ProGame, ten skok mógł być dłuższy, ale niestety kliknąłem, <laughs> przepraszam, no w każdym odcinku musi się zdarzyć misklik jakiś, no to jest jakiś nienormalne. Wódka Style, ostatni zawodnik, również jeden z bogaczy, no i ładnie, Wódka Style ma wysokość i ma prędkość, upadek, upadek Wódki, o matko boska, co tu się wydarzyło? Niestety Wódka 228 metrów, ale niestety z upadkiem, no i zaczyna, na szczęście nic mu się nie stało, nie połamał się. Mamy go w drugiej serii konkursowej, no i Wódka. Może będzie jeszcze lepszy skok, w sensie chodzi o odległość, no dobra, o styl też, bo no upadł, ale świetnie, ale świetnie, świetnie, świetnie! Oj tak, chyba druga odległość tego konkursu, brawo dla Wódki. No gdyby ustał ten skok w pierwszej serii, byłoby naprawdę dobre miejsce na koniec tego konkursu. Quincy, no tutaj wybiłem się. Znowu się wybiłem trochę krzywo, ale zdecydowanie lepiej niż to było w pierwszej serii. I Quincy, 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 ładny skok, ale to będzie drugie miejsce aktualnie, tak. Nie wyprzedzi Wódki, więc Wódka z tym upadkiem nie będzie na ostatnim miejscu. No takie jakieś pocieszenie zawsze jest. ProGame, 13 miejsce. ProGame, a tutaj misklik się zdarzył.
Uuu, ale go wzięło, ale go wzięło, no niestety, ale może złapie noszenie nisko nad zeskokiem, jest za czerwoną linię, nie będzie ostatni, ani przedostatni, będzie być może przedostatni, <laughs> zobaczymy. Kapi Junior, 223,5 metra, no tutaj już są skoki lepsze, ale z rezerw, oj, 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 ależ przejechałem przez próg, ale zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje z takim wybiciem 230 metrów, przecież to był przejechany wyskok, przejechany próg po prostu. Emil przed mikrofonem, same jedynki, pierwszy numer startowy i 11 miejsce po pierwszej serii. No, Emil, zobaczmy, Emil, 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 za czerwoną linię będzie, no blisko, ale chyba powinien być na pierwszym miejscu. Drugie, ale minimalnie, 0,2, no. Ale nie będzie ostatni. <laughs> Kinio, no już mamy najlepszą dziesiątkę, 5 zawodników za nami tej drugiej serii. No i Kinio, ładnie, ładnie. Dosyć wysoko leci, ma prędkość i jest za czerwoną linię. Chyba to już powinno być pierwsze miejsce, tak jest. Pierwsze miejsce, ale też 0,7. Także naprawdę tutaj jest ścisk olbrzymi. Krystian Szymański, 225 metrów, to była naprawdę dobra próba, ale Krystiana stać na więcej. Wszyscy to wiemy, wszyscy to wiemy, wszyscy to wiemy i Krystian to pokazuje. Zdecydowanie lepszy skok o 8 metrów, brawo dla Krystiana. Idę Mateuszek, no tutaj też 229 metrów, tutaj już się robią naprawdę bardzo, bardzo małe różnice punktowe. No idę Mateuszek, raczej nie powinno być problemu z zajęciem teraz pierwszego miejsca, świetnie leci, no i za czerwoną linię 230 metrów, 231,5, poprawił się, brawo. Maniek, tutaj też może będzie teraz 230, w pierwszej serii nie było tyle metrów. No Maniek wysoko, wysoko leci, ale chyba zbyt pasywnie, żeby było 230 właśnie, spadł. Nie było z czego odlecieć, nie było tej prędkości, Troszeczkę za pasywnie było w locie, no ale niezły i tak skok. Dietetyk granie. No, dietetyk bardziej się położył na narty. Ciągle ten wiatr wieje w bok, ciągle ci zawodnicy lecą bardziej na lewą stronę tego zeskoku, albo na prawą, jak się patrzy na skocznie. 200, troszeczkę gorszy skok, 1,5 metra gorszy skok, trzecie miejsce, ale będzie w pierwszej dziesiątce. Świadomski, top 5, zaczynamy. 228,5 metra, dobre noty dostał w takim razie w pierwszej serii teraz. Teraz jaka będzie odległość? Dobrze, dobrze to wygląda. Świadomski nisko nad zeskokiem leciał. Drugie, trzecie, piąte, ależ tutaj się troszeczkę pozmienia. Solores, czwarte miejsce, no to już był skok za 230 metr.
No i Solores, co pokaże nam w tym skoku? Ładnie, ładnie leci. Czy doleci? Doleciał do tej czerwonej linii, to może być atak na podium. Dwa równe skoki na 231 metr. JPeczek 230 metrów również już osiągnął w pierwszej serii. Teraz musi powtórzyć ten wyczyn, aby mógł marzyć o podium. No zobaczmy, zobaczmy, czy będzie 230. Chyba było, tak mi się wydaje. 231 i jest na pierwszym miejscu o 3 dziesiąte, zaledwie 3 dziesiąte punktu. Wow. Myszon 7,7, 229,5 metra. Wiatr dalej w bok. No, dla wszystkich są bardzo sprawiedliwe warunki, wyrównane. Myszon, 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 Myszon. No nie ma tej odległości i spadnie. I spadnie nam na 8. miejsce. Skończy najgorzej na 9. miejscu, ale to zależy tylko od Kamila. Świetny skok. Jedyny skok w tym konkursie za rozmiar skoczni. Świetnie Kamil poleciał. Brawo dla Kamila. Jeszcze raz w pierwszej serii. A teraz... O! Czy będzie zwycięstwo? Nie będzie zwycięstwa. Wszyscy już pewnie myśleli, że Kamil skoczy. 12. miejsce Kamila. Przepraszam cię, Kamil, również było krzywe wybicie. To nie robię tego specjalnie, ale czasami się zdarza. Nie jestem jakimś profesjonalistą w tą grę. Ja w ogóle nie umiem grać w tę grę. Nie, dobra, nieważne. Lepiej skupmy się na wynikach oficjalnych tego konkursu i mamy, proszę Państwa, tak to wygląda. JPeczek, Solores, Demateuszek, podium. No i ach, Kamil Tomczyk, 237 metrów w pierwszej serii, 216 w drugiej. Wybacz mi, Kamil, ale no krzywe wybicie. Tak samo skoczyłem krzywo Quincy, tak? Quincy też było krzywo w pierwszej serii, także no, misklik był jeden, ale nie aż tak tragiczny. No i dwa krzywe wybicia. No i tak nie jest źle, także no trudno, <laughs> no tak już bywa, no to jest też jakiś tam element losowy, losowości, że no w sensie no losowości, no czasami się zdarza, no każdemu pewnie się kiedyś zdarzyło. Dobra, nieważne, w sensie ważne, ale kończymy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Fajny konkursik, fajnie mi się grało. No i co? No i każdy z was może mnie wesprzeć. Wszystkie udogodnienia macie, oczywiście związane ze wspieraniem macie w opisie, nie w opisie, pod przyciskiem wesprzyj. Tam możecie poczytać, wesprzeć. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!